Jak robić screenshoty na Twoim Samsungu Galaxy tylko za pomocą jednego palca? Już Ci pokazuję, jak to ustawić. Przechodzisz do oryginalnego sklepu producenta z aplikacjami, czyli sklepu Galaxy Store. Następnie w pole paska wyszukiwania wpisujesz aplikację o treści Good Lock. Jest to oficjalna aplikacja Samsunga służąca do modyfikacji różnych ustawień w Twoim telefonie Samsung Galaxy i jednocześnie rozszerzająca jego możliwości. Po zainstalowaniu aplikacji Good Lock doinstalowujesz rozszerzenie o treści obsługa jedną ręką. One Hand Operation. Ściągasz aplikację. Po doinstalowaniu rozszerzenia włącz obsługę za pomocą gestów, następnie wskaż na uchwyt prawy, odpal ukośnie w dół i wskaż, aby gest przesunięcia ukośnie w dół przechwytywał Ci zrzut ekranu. Teraz za każdym razem, gdy będziesz chciał zrobić screenshota, wystarczy przesunąć ukośnie w dół. Obserwuj po więcej, aby być na bieżąco.